Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, moje drogie strzelce. Zapraszam Was do czytania na lipiec dwudziestego trzeciego roku dla Was. Zobaczmy, co w lipcu u strzelca, u osób spod znaku strzelca i słonecznych, i księżycowych, ascendentalnych, dla wszystkich osób, które tutaj szukają dla siebie przekazu, inspiracji, motywacji, wskazówki, przestrogi. Um, więc zapraszam Was do czytania. Ono może rezonować, może też nie rezonować. Jeśli nie rezonuje, no to nie jest dla Was. Obejrzyjcie sobie ascendent albo księżyc. Jeżeli potrzebujecie czytania osobistego i spotkania takiego tarotowego live ze mną, to zapraszam na maila. A przekaz anielski na ten miesiąc dla strzelca to akwamaryn. Boski cel życiowy. Zaufaj znakom i swojemu przewodnictwu wewnętrznemu, ponieważ one prowadzą cię do spełnienia. Zmierzacie, kochani, w tym miesiącu ku um, waszym celom, boskim celom, przeznaczeniowym sytuacjom i musicie zaufać, że to, co się dzieje i to, dokąd was gdzieś tę sytuację prowadzą, jest dla waszego dobra. Także zaufajcie tym znakom i temu swojemu wewnętrznego, wewnętrznemu przeczuciu. W tym miesiącu możecie otwierać się na przekazy, dużo się modlić, medytować. Um, w sumie to jest to samo. I, i gdzieś otwierać się na te wskazówki i przekazy. One będą na pewno wam wyznaczały gdzieś tę drogę. Nie mylcie lęku z intuicją. Rozpoznajcie, co to, co, co wam podpowiada. Czy to jakiś lęk, czy to jest próba autosabotażu, czy to faktycznie jest intuicja. Skąd głosy pochodzą? Zwracajcie uwagę, nie pomylcie tych dobrych z tymi podszeptami niższych, powiedzmy to, bytów i, i e, niższych, niższych wibracji. Ten miesiąc dla Was, dziewięć buław. To jest księżyc w Strzelcu. To jest wytrwałość, to jest umiejętność stania za tym, w co wierzę, co jest dla mnie ważne. Osoba z księżycem w Strzelcu może być bardzo ważna, jeżeli wiecie, czy macie w otoczeniu osobę, która ma księży-, księżyco-, strzelcowy księżyc. Ja mam, więc może ja jestem dla Was ważna. <laughs> Ale dziewięć buław to jest determinacja, wytrwałość, bycie w czymś, bycie zaangażowanym. To jest karta, jak się mówi, takiego yy, zranionego wojownika, który trwa. Zobaczcie na tę postać, zobaczcie, jak napięta jest, cała w jakichś ochroniaczach, bardzo napięta, e, spięta. Możecie więc doświadczać tego spięcia. On ma zaciśnięte pięści, e, a jego całe ciało jest spięte, twarde, e, mocne.
I owszem, jest coś wartościowego i dużo oczywiście jest wartości w takim napięciu, ale też to bardzo męczy i osłabia na dłuższą metę. Pamiętajcie o tym. Wy jesteście w paziu kielichów. Co to w ogóle jest? Te energie tak są różne, tak bardzo różne, <laughs> że aż, aż jestem zaskoczona i zdziwiona. Myślę, że strzelec w jakiejś sytuacji jest, w sytuacji, w której jest miętki, a ma być twardy. Mm. I trzeba się do czegoś może przymusić, albo czegoś sobie odmówić, narzucić sobie inny sposób działania. Dobra, co jest, co w waszej głowie? Paź, tu są już dwóch pazi, to może dotyczyć dzieci. E, że, że dla dziecka trzeba się zmienić. Dziecko prowokuje do zmiany. Pojawia się takie dziecko, taka duszyczka gdzieś tam schodzi i, i zeszła na świat i została waszym dzieckiem, e, która was trochę zmusza do tego, byście w pewnych miejscach popuścili, odpuścili, e, zmienili front, e, zadali sobie jakieś ważne pytania, a w innych miejscach byście się nie poddawali. E, ta duszyczka, która was uczy determinacji, która pokazuje, jak silni jesteście, jak wytrwali, jak bardzo potraficie e, zawalczyć o to, w co wierzycie, co jest dla was ważne. To jest taki miesiąc um, pójścia za tym, co jest ważne. Dla, dla jakiejś warto- wartości. Jest głęboki sens w tym, że coś robicie, że się czegoś podejmujecie albo z czegoś rezygnujecie. I dla wielu osób to może mówić, to może być e, dziecko. E, dobra, dalej. Z czego to wynika? Z asa mieczy. Mamy tu informację, wiedzę, która do was dochodzi. Czegoś się dowiadujecie. Usłyszałam diagnoza. U kogoś może to być e, diagnoza. Mocno to czuję, że dla jakiegoś strzelca jest diagnoza mm, dziecka, dziecka, dziecko zdiagnozowane i bardzo mocno czuję, że to może chodzić na przykład o autyzm. I dlatego tak ważne jest. I to jest temat mi bardzo bliski. Jak wiecie, ja nie mam dzieci. Wiecie albo nie wiecie, niektórzy wiedzą, <laughs> a inni nie wiedzą. Ale mam dzieci w rodzinie. Mam rodzeństwo i siostry, które mają dzieci. I jedna siostra ma dzieci przysposobione, które, które to mają spektrum autyzmu. I To jest temat dla mnie bardzo bliski. W ogóle temat tego, jak przychodzą na ten świat, jest dla mnie fascynujące. Jak przychodzą na ten świat ludzie funkcjonujący na innych wibracjach. I wiecie, mówią o nich upośledzeni, chorzy i tak dalej. I owszem, um, różnego rodzaju te zaburzenia, powiedzmy, te, te odstępstwa od normy przyjętej wiążą się z cierpieniem ty, tych, tych dzieci, prawda? Są takie sytuacje, kiedy wiąże się to z silnym cierpieniem fizycznym i to jest oczywiście no, bardzo, bardzo, bardzo przykre. Ale są też takie sytuacje, kiedy dziecko nie cierpi fizycznie. Nie, nie, nie umrze, prawda, od tej choroby, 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 nie choroby. To dziecko po prostu uczy nas czegoś. I nie tylko nas. Ta istota tak jakby działa trochę, jakby przestawić na inną radiostację, jakby było trochę z innej planety osoba. Ta istota, no nie? I no jest to temat fascynujący, ale może nie będę się rozgadywać tutaj. Możliwe, że jakieś strzelce wybierają ścieżkę na przykład um, pracy z takimi osobami. Odnajdujecie w tym swoje powołanie, aż się wzruszam, jak o tym myślę. Um, możliwe, że właśnie to dziecko, które się w waszym życiu pojawiło w ten czy inny sposób, um, czy ta sytuacja, nawiązując do tej karty y, boski cel y, życiowy, jest właśnie tym waszym powołaniem. Mm. I to jest takie braterstwo dusz. Możecie uznać, że to jest moja bratnia, bratnia dusza. Także myślę, że życie wielu strzelców w tym miesiącu może się zmienić pod wpływem tego, że jakaś wiedza, że tak powiem, do was przychodzi, coś rozumiecie, odnajdujecie sens, powołanie, coś was woła, coś jakby zawładnęło waszym sercem, mam takie poczucie. No i jest to, no jest to mega, mega. Jest to po prostu takie, taki, takie uznanie, jakbyście uznali, ale nawet nie uznali, jakby to samo uznało w was, że ja o to będę walczyć, o to zabiegam, to jest mój sens, to jest misja moja, to jest mój cel. Ja w tym będę działać, to jest moja droga.
I to nie musi dotyczyć oczywiście dzieci i to nie musi dotyczyć spektrum czy innych zaburzeń historii, takich, wiecie, zdrowotnych i tak dalej, bo to jest tylko przykład, ale ja mocno to czuję, więc może słucha mnie po prostu ktoś, albo, um, albo może trafi tutaj ktoś, e, kto faktycznie będzie gdzieś to przechodził, e, a może już wie i może nie chce się przyznać do tego. Dobrze, co odchodzi do przeszłości? Dobra, jeszcze dodam tak, że dla wielu osób to jest takie, mm, taka sytuacja, w której rezygnujecie z czegoś, co jest e, wartościowe bardzo, nie wiem, takie wow, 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 wow. Ym, takie napuszone, mam wrażenie, napompowane, takie drogie, ważne i, i takie, że każdy by tego chciał, że rezygnujecie z tego, bo myśleliście, że będziecie tego chcieli, ale dochodzicie do wniosku, że w ogóle tego nie chcecie, że wam na tym nie zależy. I to może być dosyć trudna sytuacja, no bo ego tutaj, to, to jest, to jest wynik waszego ego. Wasze ego tego chciało. Wasze ego tego chciało i dochrapało się, że tak powiem, tego, a teraz dusza płacze i mówi, że ono, ona tego nie chce. No i czego posłuchacie? Czy, czy duszy, czy ego? E, a z drugiej strony to może być silna motywacja, żeby po coś sięgnąć, coś zrobić, bo to jest właśnie to pragnienie tej duszy. No i tak, podejmujecie decyzję a propos tego, że gdzieś ruszacie dalej, od czegoś odchodzicie, coś zmieniacie, po coś sięgniecie, gdzieś pojedziecie, przenosicie się. To są wyjazdy w tym miesiącu. Wyjazdy, powroty też, sześć kielichów. Um, powrót do miejsca, z którego gdzieś się tam się było, pochodziło. Trochę tak dla niektórych osób jakby zejście z jakichś wyżyn na niziny. Dosłownie tak to czuję. Takie zrobienie, e, jakby jak stoisz na podium, no nie? I dobrowolnie, z własnej woli z niego schodzisz. I mówisz, ja chcę to uprościć, ja chcę z tego wyjść. Ja tego nie potrzebuję, ja tego nie chcę. Coś, co, co jest, nie wiem, mniejsze, jakby to powiedzieć, nie wiem, albo mm, brak bycia na podium, albo drugie miejsce jest dla mnie lepsze niż pierwsze. Nie, nie wiem, głupio to brzmi, nie oddaję to tego, co ja tutaj myślę i, i czuję w tym momencie, nie umiem tego ubrać w słowa dokładnie, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Że tak jakby wszyscy dookoła, że co, co, dlaczego ty chcesz to z tego zrezygnować, zostawić? Dlaczego nie chcesz iść ciągle do przodu? Dlaczego chcesz się cofać? Przecież to normalne, idziemy ciągle do przodu, ciągle się rozwijamy, osiągamy więcej, wyższe cele, wyżej na drabinie społecznej. Jeszcze ciśnij, bardziej, więcej, dalej. A wy mówicie nie, nie, bo bez sensu jest iść w złym kierunku.
Ja chcę się cofnąć, ja chcę tam, ja chcę zrobić tamto. E, wyjazdy z dziećmi są pokazane. Dla dzieci. Nawet mam wrażenie jakaś taka sytuacja, że mm, dobra, to będzie taki przy... Ja nie wiem, czy ktoś tego będzie słuchał, jeżeli ta osoba by mnie słuchała. A... Dobra, nie, nie, nie musisz, nie musisz <laughs> nic pisać, nieważne, powiem to. Mam na myśli sytuację, w której na przykład um, bardzo ciśniemy nasze dziecko i może dotyczyć zdrowia, może to dotyczyć rozwoju intelektualnego, no nie? Żeby ono było w cudzysłowie normalne. Że dążymy do normy, która nam opisuje tutaj zdrowie. I dosłownie przed oczami widzę teraz dziecko, które nie daje rady. Nie wiem, nie daje rady iść, nie daje rady mówić, czy nie daje rady, jakby nie wyrabia. Nie wyrabia, bo to jest za dużo. Za, za dużo narzucone na to dziecko. I to tak jakbyście pozwolili na regres. Pozwolili y, temu dziecku, bo ono tak jakby było, no po prostu nie, nie może. Ta norma, do której gdzieś tam dążycie, to nie jest norma tego dziecka. To jest, y, nawet mam wrażenie, lepiej by było dla dziecka na przykład, jeżeli ma jakieś tam szanse, nie wiem, na chodzenie czy coś, lepiej by było dla tego dziecka, żeby, nie wiem, nie chodziło albo chodziło o kulach, czy jeździło na wózku, niż, e, niż na siłę próbować zrobić chodzącą osobę z tej osoby. Ta osoba jest niechodząca i to jest dla niej normalne. Nie, nie wiem, czy rozumiecie. Ja wiem, słuchajcie, ja wiem, że to jest no, na pewno dla jakiejś jednej osoby, yy, która może, jak to rodzic, chce dla dziecka najlepiej i uważa, że to będzie najlepsze dla dziecka. Albo nie wiem, chce jakąś terapię konwersyjną, nie wiem, z córki lesbijki zrobić heteroseksualną dziewczynę, która będzie chciała mieć męża. Jakby to nie jest dla niej normalne, żeby męża chcieć. Dla, dla tej dziewczyny normalne jest chcieć mieć dziewczynę. No nie? Bo ludzie są różni. I nie ma jednej normy.
I tak samo, jeżeli chodzi o was. Wy możecie zdecydować, że ja, ja już nie chcę tyle zarabiać i pracować, nie wiem, tutaj i być poważną panią albo panem takim, siakim, owakim, bo ja chcę wrócić do korzeni. Ja na przykład chcę y, iść tam pracować kilka godzin, się nie przejmować tą pracą i zajmować się dziećmi, bo ja chcę być bliżej natury. Więc zrezygnuję z jakichś możliwości, nieskończonych możliwości. Rezygnuję z tego, chociaż wszyscy gdzieś tam pukają się w głowie, bo, bo to dla mnie nie robi roboty, no nie? Dobra, idziemy dalej. Wyzwanie, pięć kielichów, no zostawić to, odpowiedź arcykapłana. Po prostu zaufajcie sobie, zaufajcie temu sercu, a nie, bo rozum wam może mówić, nie, no co ty, to jest głupie, marnujesz okazję, zrobisz, złe rzeczy się wydarzą, jeżeli ty tego nie wykorzystasz, jeżeli nie pójdziesz za tym. To jest pozostawienie, to może być wyjście z relacji, to może być zostawienie pracy. Jakby serce wam podpowiadało, że to nie jest to. Tak, to jest wnętrze. Wnętrze, ewentualnie jakieś starsze osoby wam coś takiego mówią. Starsze albo takie, które postrzegacie jako takich, e, takiego Buddę. <laughs> W sensie, wiecie, e, są takie osoby, które nam jak jakiś Joda tutaj walną mądrość i powiedzą to, co mamy usłyszeć zawsze. I to może być równie dobrze dziecko. Tylko że to jest po prostu mądrość. I macie takiego baby Jodę i to dziecko wam powie, a to po prostu trafi w sam środeczek serca, tam gdzie miało trafić, no nie? Siła wasza największa to są kochankowie, w co kierować? W śmierć. Wybieracie, że coś się kończy, wybieracie, że to zostawiacie. To jest ostateczne zakończenie, to są bliźnięta skorpion. To może dotyczyć tych osób. Tutaj mamy pannę, ryby. Dla mnie arcykapłanka zawsze wiąże się z rybami w moich czytaniach. Także ryby, panna, skorpion i bliźnięta są tu pokazane. Decyzja o jakiejś zmianie, o transformacji. Król kielichów. Jakieś wodne postaci, miłosne. Um, To dotyczy pracy i małżeństwa. Pracy i małżeństwa, pracy i stałego związku.
Co jest nieuniknione? Dziewięć denarów. Co może zaskoczyć? Księżyc, ryby, dla niektórych rak, wodne, wodne energie. Z tymi wodnymi y, znakami tutaj dzieją się jakieś ważne rzeczy. To jakbyście dowiadywali się czegoś, mówili tym osobom, komunikowali. Osoby z znaków wodnych. Komunikujecie coś, mówicie, otwieracie się, przyznajecie się do pewnych emocji, przyznajecie się do uczuć, do uczuć wstydliwych, do rzeczy, które robiliście w ukryciu, do rzeczy, które mm, gdzieś tam były częścią waszej osobowości, do której się nie przyznawaliście. E, dużo tu jest o dzieciach, o dzieciach, o przyjaciołach, o bliskich ludziach. Nieuniknione jest uniezależnienie się, od, uwolnienie się od jakichś, mam wrażenie, norm, ograniczeń. Robienie czegoś bardziej swobodnie. Dla wielu osób to jest rozstanie. Rozstaję się. Wybieram bycie samemu, odejście, zakończenie pewnej relacji, związku. Um, problemem tutaj y, było, bo mam wrażenie, że to odchodzi do przeszłości, bo decyzja jest podjęta, była kwestia dzieci. Zostanie dla dzieci, ze względu na dzieci. Żeby nie zawieść kogoś, żeby kogoś nie zawieść. Również dla niektórych osób kwestia ich rodziców, że rodzice będą zawiedzeni, że chcę zaimponować rodzicom, chcę, żeby mnie kochali, dlatego, mm, dlatego nie wiem, <laughs> tak pracuję, tak żyję, dążę do czegoś takiego. To nie jest moje, to nie jest moje pragnienie, tylko to jest nakierowane e, na cel, kiedy to zrobię, to rodzice mnie pokochają. To dostanę akceptację, czyli sam, ostatecznie sam, sama siebie zaakceptuję, będę czuć się dobrze ze sobą. Dziewięć denarów mówi, nie, to tak nie działa. Nigdy cię nie zaakceptowali, jeżeli nie zaakceptowali cię i nie kochali cię bezwarunkowo, to to się nigdy nie wydarzy. Jeżeli miłość rodziców była warunkowa, oczekiwali czegoś od ciebie, narzucali ci coś, jeżeli używali emocji jako narzędzi manipulacji, prawdopodobnie tak już zostanie i ty zostajesz z bagażem tego doświadczenia.
Pytanie, jak ty chcesz żyć? Co ty chcesz robić? Jakby intuicja podpowiada, intuicja mówi, że coś należy zostawić. Że nie chcesz być z tą osobą, że nie chcesz być w tym małżeństwie, że nie chcesz być w tej pracy, że nie chcesz tu mieszkać. Coś mówi, ja nie chcę tego. Ja chcę się od tego uwolnić. Zaskoczyć was może to, jak, jak wszystko stanie się jasne, mam wrażenie, w tym miesiącu. Jakby wszystko staje się jasne, dowiadujecie się czegoś, łączycie kropki, akceptujecie, rozumiecie wyższy sens czegoś. Mamy też jakąś historię o cykliczności, o cykliczności i, i zauważeniu, jak na przykład psychosomatycznie, bo tu jakieś zdrowotne historie, e, że dolegliwości, jakieś sytuacje zdrowotne, że są psychosomatyczne, że są reakcją na coś. Możecie też to połączyć. E, coś też jest zaskakującego przy śnie, przy nocy, przy śnie. Coś wam się może przyśnić. Możecie coś powiedzieć przez sen, ktoś może coś powiedzieć przez sen, e, spotkać w śnie, coś odkryć, coś jakby... Naprawdę zachęcam was, byście medytowali, byście w tym miesiącu otwierali się na jakieś przekazy duchowe. E, to może właśnie przychodzić w snach, to są jakieś historie astralne. Możecie coś widzieć, e, możecie coś czuć, przeczuwać historie takie. Mm, to bardzo wiąże się z wypartymi, ukrytymi emocjami. I jak kończycie ten miesiąc? Wisielcem. Tak jakbyście wchodzili w jakąś separację. Pierwszy krok, pozwalam sobie na to, że się jakoś zawieszam, że mm, odpuszczam, że zaprzestaję jakiegoś działania na rzecz tam czegoś, co do tej pory uważałem, uważałam, że muszę to robić. To jest zaprzestanie, to jest jakieś takie wstrzymanie, zawieszenie. Niektórzy zawieszają działalność, w separację wchodzą, biorą dłuższy urlop, dystansują się od czegoś, raczej odchodzą od jakiegoś kontaktu, starają się nabrać perspektywę i będziecie tę perspektywę nabierać zdecydowanie.
W tle jest siedem buław, rycerz buław i dwie buławy. Dosłownie czuję to tak, jakbyście wracali do czegoś. Jakbyście przez chwilę zboczyli z jakiejś ścieżki. Zboczyli ze ścieżki, e, odpuścili coś, co było dla was ważne, wybrali inną drogę albo dali się wciągnąć w tę drogę. Uwierzyli, że tak trzeba. Że tak trzeba żyć, że, że w tym kierunku muszę iść, że tak mam, mam się realizować. I jakby mówicie stop. Ja nie muszę. Ja nie muszę tak, ja mogę inaczej. Ja na przykład nie muszę wcale być z tym mężczyzną e, inaczej. Może to bardziej do mężczyzn jest. E, nie muszę być z tą kobietą, żeby dalej być ojcem tych dzieci, żeby opiekować się tymi dziećmi. Nie muszę być w romantycznej relacji z tą osobą, um, żeby, bo, bo to nie jest tak, że jeżeli się rozstaniemy, to, to wcale nie musi być tak, że jeśli się rozstaniemy, to, um, to, to, to potem, nie wiem, stracę dzieci, a dzieci stracą ojca na przykład. No nie, bo ja do tego nie dopuszczę, bo ja nie chcę tego. I mogą być tutaj głosy, że, że nie wiem, że, że często potem to matki nie pozwalają i tak dalej. Dobra, dobra, wiecie, jak człowiek chce, to znajdzie sposób i będzie walczył o to, co jest dla niego ważne. Więc ja jakoś tak nie bardzo, um, nie bardzo akceptuję te wszystkie historie um, typu, a bo zabroniła i tak dalej. Um, no chyba, że faktycznie, nie wiem, wywozi gdzieś dzieci na drugi koniec świata. Ale wiecie, są na to wszystko, wszystko sposoby sądowne i tak dalej. Dobra, nieważne, nie będę w to dalej wnikać. Jakby takie, takie przetłumaczenie sobie, bo czasami boimy się, że coś się wydarzy, że będą takie jakieś konsekwencje naszych działań, że my chcemy ich uniknąć. A tutaj możecie dojść do wniosku, że okej, wcale tak nie musi być. To ode mnie zależy, jaka będzie konsekwencja tego. Dobrze, kochani. Specyficzne czytanie na lipiec. Dajcie znać, czy jak to się ma do was. Mm. Jak to się ma do was, kochani? Ja jeszcze tak spojrzałam na spód talii i mamy tu rydwan cesarzową i dziesiątkę kielichów. I może chodzić dla wielu osób o ciążę, zmianę perspektywy w tej kwestii, e, o jakąś tam realizację siebie zawodową. To może też chodzić o wyjazd, o wyjazd, przeprowadzkę. E, Znalezienie sposobu na to, bo na to, żeby żyć tak, jak chcę, robić to, co chcę, um, nie rezygnować ze swoich gdzieś tam potrzeb, marzeń i, i życiowych wizji dla kogoś, a jednocześnie na przykład nie tracić tej osoby. No, taki jest ten, ten lipiec. Lipiec to w ogóle jest taki miesiąc, zawsze takie... Przejrzyjcie sobie czytania lipcowe sprzed wszystkich lat, z poprzednich lat. To zobaczycie, że zawsze to jest miesiąc duchowy, to jest miesiąc siódmy, tam jest wibracja siódemki, w którym nam się mocno formatują <laughs> dyski twarde. Formatujemy mózgi w lipcach, zmieniamy perspektywy, rozwijamy się bardzo mocno duchowo w tym czasie. I te czytania zawsze są takie mało konkretne, dzięki Bogu są wtedy wakacje i wszyscy jakoś tam uznajemy, że to jest urlop <laughs> i, i, i uchodzi wiele rzeczy tam płazem, to nie jest taki czas bardzo nastawiony na pracę w naszym tutaj rejonie i jak i w wielu rejonach. I mogą te rzeczy się zadziać w nas, więc nie, pozwalajcie, niech one się dzieją. Kierujcie się swoją intuicją w tym czasie. Um, nie bójcie się e, powiedzieć czemuś nie, jakby porzucić czegoś i z czegoś zrezygnować, bo to na tym polega, to jest rezygnacja. Odchodzę, zostawiam, ale to nie znaczy, że przekreślam coś dla mnie ważnego tym. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.